Chcę polecić świetny program dla właścicieli placówek edukacyjnych. Nazywam się Magdalena Jankowiak i od dziesięciu lat prowadzę szkołę językową języka angielskiego w Poznaniu, w malowniczym zakątku w okolicy jeziora Piekrz. I z roku na rok mamy coraz więcej klientów, tworzymy świetny zespół, a dzięki Ewelinie wiem dlaczego. Wiem, co stoi u podstaw tworzenia tak dobrego zespołu, a w związku z tym, że rozwijamy się dalej, to stoimy w przededniu procesu rekrutacji i narzędzia, które w tym kursie Ewelina przedstawia, są jak dla mnie absolutnym hitem. Prowadzi kursantów przez cały proces rekrutacji, podaje gotowe szablony, wzory i pokazuje tą najbardziej skuteczną ścieżkę do tego, żeby zespół zasilać, zespół motywować i zespół tworzyć tak, żeby on był najlepszy. A od ludzi zależy wszystko dalej, w to wierzę, dlatego to była jak dla mnie taka wisienka na torcie w całym programie. Dzięki programowi Eweliny zobaczyłam też, jak dużo zadań niesie w swoim bagażu właściciel szkoły językowej. Ja to wiem, bo ja to robię i działam, natomiast program pokazał mi, co można z tym zrobić, żeby zdjąć ze swoich barków część i żeby delegować ze swobodą i z radością dla kogoś, kto będzie świetny w danym zadaniu i kto to zadanie z wdzięcznością przyjmie. Mnóstwo było takich bardzo praktycznych rozwiązań i polecam program zarówno tym, którzy już działają w branży edukacyjnej i prowadzą swoje szkoły językowe i placówki edukacyjne, jak i tym, którzy są na początku tej ścieżki. Gdybym dziesięć lat temu uczestniczyła w programie Eweliny, to o wiele szybciej doszłabym do tak dobrych rozwiązań i o wiele szybciej moje życie byłoby bardziej spokojne i spełnione. I dzisiaj jako uczestnik tego kursu mogę powiedzieć, że zmiana w moim życiu i prywatnym, i zawodowym po tym programie jest ogromna. Polecam serdecznie.